Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama, a dzisiaj przychodzę do Was z króciutkim filmikiem informacyjnym a propos nowej serii, którą Wam obiecałam. Osiągnęliśmy próg 5000 subskrypcji. Powiem Wam, że nie byłam na to gotowa, dlatego filmik jest w poniedziałek, a w środę tak naprawdę aż udało nam się zebrać tą piątkę. Mega dziękuję każdemu z Was, który mnie subskrybuje, który ogląda. Bardzo się cieszę, że jest Was tyle i że się rozwijam ja przede wszystkim dzięki temu. Więc to będzie jakiś taki ukłon w waszą stronę. Przywracam starą serię w nowej odsłonie w pewnym sensie. Pamiętam, jak się dobrze bawiłam, jak przeglądałam te stare zdjęcia z tej serii, to się naprawdę świetnie bawiłam i to jest, myślę, najlepszy pomysł na 5000. Jeżeli chodzi o serię, był to kiedyś czas na zmianę, teraz będzie to czas na zmianę. Mała różnica tak naprawdę, ale to jest i tak roboczy tytuł, zobaczymy, jak to w trakcie się tam przerzuci. Na razie najważniejszy jest ten tytuł do tagu. I o co chodzi? Chodzi o to, że chciałabym właśnie przerabiać wasze domki jakieś, jeżeli macie z czymś problem, jeżeli macie na przykład bryłę, ale nie wiecie, jak ją umeblować, będziecie mogli się do mnie zgłosić. I nie musicie zgłaszać tylko domków, można zgłaszać również mieszkania i można zgłaszać pokoje. Tak więc jeżeli macie problem z jakimś jednym pokojem, również będzie można. I tak samo jeżeli mieszkacie w mieszkaniach, też nie ma problemu. Jeżeli też chodzi o zgłoszenia, przyjmuję zgłoszenia no cc, maxis match i Alpha Mody. Tak więc też nie musicie się ograniczać, jeżeli chcecie z modami, też możecie mieć z modami. Ja się dostosuję się do ilości modów, możecie dać znać, czy chcecie ich dużo, czy chcecie ich mało. Jeżeli chodzi o mało, to na przykład polecam właśnie tą opcję Maxis Matchową, gdzie można jakby mieszać i grę, i mody. Ogólnie w przypiętym komentarzu będziecie mieli taki jakby przykład, coś, co możecie sobie skopiować do opisu i wypełnić tylko luki. Tak więc, aby w waszym opisie zgłoszenia pierwsze co było, to był tag i tylko i wyłącznie ten jeden tag. I roboczo teraz stwierdzam, że to będzie ama czas na zmiany, ale będziecie mieli go w przypiętym komentarzu, także polecam zajrzeć, jeżeli chcecie się zgłosić. Możecie zgłaszać dom, mieszkanie i pokój, tak jak mówiłam. W opisie musicie zawrzeć, na początku będzie, czy to jest no cc, czy CC, czy maxis match i przede wszystkim czego potrzebujecie, czyli czyj to dom, czyje to mieszkanie, czyj to pokój, na ile simów będzie wymagany, do jakiego budżetu, może być budżet nieskończony. No i oczywiście co simowie lubią, jakaś ich historia, nie musicie pisać historii, chociaż ja uwielbiałam naprawdę czytać w czasie na zmiany historię waszych simów i to, co pisaliście, naprawdę to było satysfakcjonujące, więc bardzo chętnie poczytam też jakieś fajne historie. Ja wiem, że wy potraficie być bardzo kreatywni, także na pewno będzie to ciekawe. Tak jak mówiłam, żadnych tagów poza tym z serii, który musi być w opisie, bo jeżeli wam się historia lub inne rzeczy nie mieszczą w opisie, możecie dopisać w komentarzu udostępnionego w galerii domku, pokoju, mieszkania, wiecie, o co chodzi.
Najważniejsze, aby te wstawione do galerii domki nie miały modów, chyba że nie przeszkadza Wam, żeby one wszystkie zaginęły podczas pobrania, ale raczej wolałabym, żebyście wstawiali bez modów lub z jakimiś tam na przykład oknami i tak dalej, które ja mam. Wiecie po katalogach, jakie mam, także raczej się tego trzymajcie, no bo po prostu będzie się to mijało z celem. Tak samo domki mogą być puste, pokoje mogą być puste, mieszkania mogą być puste, ale muszą zachować konkretny kształt i wtedy w opisie musicie duży spis potrzeb zrobić, czyli jakie pomieszczenia, jakie kolorystyki, no po prostu nie będę wiedziała, co mam z tym zrobić. Jeżeli macie mało dodatków, pakietów i tak dalej, wpiszcie też do opisu, które macie, lub jeżeli kilku po prostu nie macie, to wpiszcie, których nie macie, żebym wiedziała, z jakich nie korzystać, żeby też Wam nie zaginęło to. Przede wszystkim jeżeli chodzi o właśnie przeróbki bez modów. I przejdźmy do takiego krótkiego regulaminu. Mamy przyjemne rzeczy, mamy też zawsze trochę takich mniej przyjemnych rzeczy. Nie wrzucamy innych tagów. W szczególności do serii innych youtuberów, do innych w ogóle serii nie wrzucamy, jest ten jeden tag i tylko ten jeden, bo po nim i tak będę wyszukiwać. Jeżeli będziecie mieli jakiś inny lub będziecie mieli błędny, nie wyszukam mi tego. Pamiętajcie o tych modach, że lepiej, żeby nie miały lub miały stuprocentowo takie, jakie mam. I najważniejsze, nie udostępniajcie jednej rzeczy parę razy, bo będzie to uznawane za spam i będzie ignorowane przeze mnie. Nie spamimy też tagiem pod każdą budowlą. Masowe zgłoszenia też są ignorowane, także przemyślcie, co zgłaszacie do serii, co faktycznie Wam się przyda. Chodzi o to, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili, a nie żeby było nieprzyjemnie i żebym musiała Was, nie wiem, jakoś strofować czy coś, bo ja tego nie lubię, wiecie o tym. Myślę, że jeżeli tych zgłoszeń będzie trochę, to już w następnym tygodniu, może pierwszy odcinek się pojawi, chyba że będzie tych zgłoszeń stosunkowo mało, no to 13. Ale postaram się jak najszybciej rozpocząć. Myślę, że odcinki będą raczej w poniedziałki, bo właśnie z poniedziałkami miałam taki problem, że nie do końca wiedziałam, co tutaj wrzucić Wam. Tak więc myślę, że te poniedziałki to będzie idealny moment, idealny dzień, żeby rozpocząć tydzień z czasem na zmiany. Tak więc zgłaszajcie się, bo wiem, że jest spora część z Was, która chce się zgłosić, chciała już od dłuższego czasu i nie mogła się doczekać serii. Dodatkowo w serii będziecie widzieli mniej więcej i proces jakiś podziału pokoi, i proces jakichś przeróbek. Tak więc też myślę, że coś będziecie mogli wynieść dla siebie. I jest jeszcze taka mała gwiazdeczka. Warto, jeżeli na przykład dokupicie jakiś pakiet, dodatek i tak dalej, żeby to w tym komentarzu dodatkowym zapisać. Możecie właśnie z czasem dopisywać, no bo wiadomo, że ta seria będzie ściągnąć jakiś czas i nie wiadomo, kiedy wybiorę wasz akurat domek, więc jeżeli byście coś kupili, to po prostu wróćcie, nie wrzucajcie na nowo, tylko wróćcie do tego postu I dodajcie coś w tych komentarzach, które są pod domkiem. A no i też apeluję oczywiście o to, żebyście byli kulturalni też wobec siebie nawzajem. A no i myślę, że będzie możliwość również, żebym Wam przesłała link do pobrania modów do domku, bo będą na pewno w przypiętym komentarzu, ale myślę, że w przypadku takich mniejszych nie będzie problemu, żebyśmy się zgadali na mailu lub na Instagramie i żebym Wam przesłała link do osoby oczywiście, której domek będę przerabiać. Także też z tymi modami się nie bójcie, nie będziecie musieli Bóg wie ile pobierać. Myślę, że tak moglibyśmy się dogadać. Tak więc zobaczymy. Ale nie przedłużam, na tą chwilę się żegnam. Jutro widzimy się w przepięknym buildzie, naprawdę z Glimmerbrook. Tak więc zapraszam, zapraszam do zgłoszeń. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, jeżeli ktoś lubi tego typu content, a nie subskrybował jeszcze, to zapraszam. W komentarzu przypiętym macie przykład ten, według którego najlepiej, żebyście wstawiali swoje opisy. No i co, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!